W naszej szlacheckiej piwniczce oczywiście nie może też zabraknąć nalewki z czarnego bzu, bez który kwitnie sobie gdzieś tam w okolicach maja, ale najlepiej się go zbiera w, na przełomie sierpnia, września, to zależy jakie jest słońce. Najlepsze są właśnie takie czarne mm, kulki, które tylko też za długo nie ma co trzymać ich na słońcu, żeby nie straciły swoich wartości. Na pół litra wódki byśmy potrzebowali ze trzydzieści deko czarnego bzu, cytrynę, cynamon, cukier i jeszcze ważna rzecz, goździki. Także bierzemy sobie słój i zaczynamy robić naszą nalewkę. Więc tak, wlewamy pół litra wódki, wsypujemy nasz cynamon, chyba że ktoś będzie miał laseczkę cynamonu, dwa goździki i wsypujemy nasz czarny bez, zakręcamy i trzymamy przez dwa tygodnie. Oczywiście codziennie musimy trochę nim tam potrząchnąć, żeby wziąć i jakoś te soki z, tych, z tego czarnego bzu wyciągnąć. Oczywiście podobnie jak w przypadku głogu, po dwóch tygodniach ten czarny bez powinien stracić kolor, bo to wszystko powinno wsiąknąć właśnie w alkohol. No ale dobrze, więc zbieramy, zakręcamy nasz słoik i w ten sposób czekamy sobie, po dwóch tygodniach się spotkamy. Jak widzicie, nasz ekstrakt z czarnego bzu już się zrobił w odpowiednim kolorze. Teraz bierzemy w drugim naczyniu pół szklanki wody, szklankę cukru. To musimy wziąć, rozmieszać i żeby rozpuścić ten cukier, plus jeszcze połówka cytryny, którą dodajemy i to wszystko razem ze sobą mieszamy. No i teraz wszystko to mieszamy, jak nam się woda z cukrem rozpuści, możemy to na ogniu zrobić, żeby było szybciej. No i oczywiście ostudzimy, mieszamy, wlewamy do butelki, zakorkowujemy i możemy podtrzymać przynajmniej ze dwa tygodnie. A na co czarny bez pomaga, to już zostawiam waszej lekturze. Możecie sobie poszukać, czym właśnie szlachta polska leczyła, co leczyła w zasadzie szlachta polska właśnie owocem czarnego bzu.